Siema, to czwarty odcinek z serii Przygody z Marcinkiem i jego kolegami. Dzisiaj znowu jest ze mną.
Dawid 542, siema.
Tak, jak wam obiecaliśmy, to idziemy na potworki. O. Matko Ender chyba. Mamy tylko kamienne, sorry, że się tak boimy.
Tak, idzie, idzie tu.
Cholera.
Dobrze, że stój w wodzie, to nie przyjdzie do nas.
Tak? Ej no, ja mam łuk, czekaj.
Tak.
Nie słyszysz to takie.
Bo on jest tu pod nami.
Jedna strzała, dobra. Jest, creepera trafiłem. No lol, i teraz. <laughs>
Tak. Wyjdź tu.
Lol!
Wyjdź tu. Tak?
Nie.
Zaatakuję go, a ja.
O,
Za zabicie Entka ile jest itemu? Kurde. Tych.
nie wiem. Nie wiem. Do levela.
A go walę, a go walę.
Migo, migo!
Jest! Ender perła!
Jest, dobra, spoczko. A.
Poszedł pająk.
O. O, jak skacze, jaki Spider-Man, kurde.
Mam Ender perłę!
Zombie! Chodź. Gdzie jesteś? Ej, słyszałem znowu Endermana. O, dobra, dobra. Idziemy po szkieleta, może będzie łuk.
Ej, patrz, mam Ender perłę! <laughs>
Dobra, w razie czego, nie? Przydam się.
No, żeby się...
Dobra, chodź do szkieleta. Oh my god. Szkielet, szkielet.
Ile tam jest na pająki, bo nam wełna potrzebna. Znaczy, nici, żeby wełnę zrobić.
Aha, no właśnie. Ja nie... Uważaj, szkielet! Szyszy! Szyszki! Uważaj, pająk! Dawaj,
No tak, leją mnie dziady.
Mi też leje, o. Jest, mam się.
Zdechłem.
Chodź jeszcze raz na warpa. Ty dziadzie szkieletowy, ty chudziaku jeden, ty. O, pomocy! Nie zosta.
Idę do ciebie.
Ja też! Moje itemy!
O moje itemy! Yeah, mam swoje itemy. Nie, nie mam wszystkich. A nie.
Też nie mam, też dodałem.
Czekaj. Jeszcze...
Dodałem. A co się, kurde, jaki ly. Ja też dodałem. Dawid, gdzie jesteś? Dawid? Chodź. Jak coś to mnie, będziesz mnie osłanił, ja sobie wezmę itemy, okej?
Na Warp... No, jestem na Warp Survival, tam skaczę do tej wody.
Dobra, chodź, ja wiem, gdzie mam itemy. Osłaniaj mnie, please. Dobra?
No.
Dobrze. Chodź tutaj, tu, tutaj. Widzisz mnie? Widzisz mnie? Dobrze. Musimy przez ten... Kurde mać. O, mam miecz.
Widzę twoje itemy.
No czekaj, nie zbieraj, tylko... Bi.
Dobra, zostaw go i leć po itemy. Fuck, pająk. No, co wszyscy na mnie? Jakie pucy busy poszedł stąd. O, Creeper. Dmuchaj, dmuchaj, Creeper.
A, dostałem, kurde. Pająk. Oh my god, już ci idę pomóc. Pomocy idę. Zielonkę, a
Jest, Creeper zdechnął jeden. Teraz idę na drugiego.
lol. Matko z tyłu, kurde. Powoli. Dobra. Uuu, a!
Fuck, głupi szkielet.
Kurde. O, ciężko musi...
A, głupi.
Dobra, Dawid. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Fuck, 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 nie.
No i znowu zdechałem.
Kurde. Creeper wybuchł. A ja próbuję przetrwać tu. Za chwilę będą się palić tu.
A nie no, to jest hardkorowy odcinek, cholera.
No, co w dyni mi...
Kurde. Szkielety małe, się boję. No gdzie moje itemy?
No, szkielet mnie zaraz załatwi. No ładnie.
O cholera. Spadłem. Dobrze! Dobrze, siostra. Nagrywam. Oh my god. Oh my god, trzy zombiaki, jak ja mam to...
Pająk, na pająko.
Dawid, nie zdedam, mówię ci. Palcie się, głupki. No łoty se... Jest, palicie się, jest.
Jest, mam cztery te.
Pal się, pal się ty, kurde, ty.
Właśnie.
Chodźcie tu. Ja idę, ja uciekam chyba.
Ej, mam już drugą wełnę.
No jo. A moje itemy zginęły, ja muszę w dzień je pozbierać. Bo zginą te wszystkie potwory. Ten, lol.
To szukaj tych itemów.
No nie, no co to kurde robicie, jaja sobie ze mną.
Widzę twoje itemy, chodź tu szybko, tepnij się do mnie. Dawaj, tu masz itemy swoje, leć.
Dobra, spoko jest. Jest spoczko.
O, ja idę na szkieleta, który próbował mnie zabić.
Spoczko. Idę ci pomóc.
I najgorzej mnie uszkodził.
Aj. O, tu jeszcze coś jest.
Idź.
O, jedzonko właśnie.
Dobra, idziemy.
Najwięcej to mi... A, od tyłu. Najwięcej to mi chodzi o pająki. Wiesz, która...
No właśnie, pająki są najlepsze.
Ja już mam...
Piszcie w komentarzach, pająki są najlepsze. Umiem skakać. Wow. Ja no jeden hit!
Pięknie.
Jeden hit i go... Ja.
No, jak ja go zabiłem prawie, a ty podeszłeś. Dobra. Ty, ale fajnie, chodź tu do mnie.
O, i wszyscy!
Chodź tu do mnie, patrz. Ale czad. Ktoś się gąbkami bawił. Patrz. Oha.
Co?
Ktoś się gąbkami bawił. Ale fajnie. Widzisz? I wodę.
No.
Coś co.
No, właśnie chcieliśmy tam, właśnie chciałem wam pokazać to. Ej, zbieraj, ej, ty masz łuk? Bo coś strzelało. Nie wiem, czy chyba szkielet, nie?
Nie mam łuku. Mam dwie strzały.
No ale ja mam chyba, ale nie mam strzału.
Drugi pol.
Ej, masz strzały?
Drugi pol. No dwie.
Ja mam łuk. Jakby chciałeś to. Dobra.
Szukaj jakichś pająków, bo oni na pewno zostają.
No, pająki się nie palą i nic. No właśnie, mamy sadzonki. A właśnie, no właśnie. <laughs> Sorry, sorry. Chciałem wam powiedzieć, że mamy parkour na domku. Nie, Dawid?
No, możemy pokazać wam przejść, jeśli nam się uda.
To później może. No, jeszcze będziemy podobno, chcemy robić taki.
3 minuty jeszcze mamy.
No to 3 minuty sobie jeszcze. O, patrz, chata.
No nie mogę znaleźć żadnych tych.
Ale fajnie.
Dobra, wy...
Ja ciebie nie ma pająków. Ile masz wełny? Proszę. Ja mam 3 wełny. A z ilu się robiło wełnę, kurde? Znaczy się sieci, jeju!
Dwie.
Z dwóch?
Nici. Nici masz.
No wiem. Wiem, jeszcze ja mam wełnę chyba gdzieś.
Cztery nici potrzebne są na jeden ten. Wełnę, bo tak się w kwadracik taki robi.
Ja znalazłam, skrzynia tam jest. Nie wiem, jak tam się dostać.
No ale zablokowana przecież jest na pewno.
Tak?
Nie, nie da się odblokować przecież.
Aha, no właśnie, dobra, sorry. Ja dzisiaj jestem zawieszony, powiem ci. Właśnie, skończyły nam się ferie, nie Dawid?
No ja ciebie dzisiaj pierwszy raz do szkoły.
No. Nie chciało mi się za bardzo wstać.
Ja ciebie... Ale chociaż mam plusa z matmy.
Chciałem.
Kumasz to? Ja mam plusa z matmy. Kumasz to?
Tak? No to ja dostałem, ja plusika dostałem też w matematyce.
No ja ciebie. O, węgiel mam. Masz łuk? To tepnij się do mnie.
Czekaj, ale znalazłem... Dobra.
Dawaj.
Kończy nam się czas, mamy parę sekund.
No to do usłyszenia i na razie. I łapkujcie i jeszcze i komentujcie.
No, my wykopimy tu węgiel. No i siema.
No to na razie, do następnego odcinka.
No, siema, pa.